To jest ogromne więzienie lawy i mam tylko sześćdziesiąt minut, by z niego uciec. W środku będzie mnie czekać dwanaście pomieszczeń i w każdym z nich mam do rozwiązania nieoczywistą zagadkę. Czy uda mi się uciec? Oglądaj, by się przekonać. A sponsorem dzisiejszego filmu jest Republika Kaktusa, z którą z okazji wypuszczenia nowych lodów Kaktus Lava z płynnym środkiem organizowaliśmy konkurs na zwrotkę hymnu Republiki Kaktusa. Wyniki tego konkursu ogłoszę jeszcze na tym odcinku. Zegar ruszy w momencie, kiedy dotknę myszki, więc zanim to zrobię, mogę na spokojnie zjeść sobie kaktusa i ogarnąć, gdzie właściwie ja jestem. Zacząłem zamknięty w klatce z bedrocka, otoczony fioletową lawą. Osiem kratek ode mnie, kaktusy. Trzy kratki w bok, liany. Wygląda jak parkour. Niedobrze. Ale jak wydostać się z klatki? Szczerze to nawet nie wiem, co mogę zrobić. Czy coś widzę? Chwila. Tam na lewo, na bloku nade mną jest item frame z czymś w środku. Cokolwiek to jest, to może być to, czego potrzebuję do pierwszego wyzwania. Let's go! Zgadza się. Z boku mojej klatki ukryty był trapdoor, dzięki któremu powinienem móc się wyczołgać, ale niestety to tak nie działa, bo wpadam do dołu. Pomyślałem więc, że może muszę to jakoś zgliczować, biegnąc w miejscu, skacząc, spamując w trapdora i tak udało się, jestem na zewnątrz. Kiedy wyszedłem, zauważyłem na suficie szkło, które by rozwalić, muszę podsadzić się trapdorem na blok, który mnie więził. Ej, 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 ty mi nie pal trapdora. A na suficie był flint, a w lawie, w której zauważyłem nierówność, znalazła się sztabka żelaza. To oznacza, że mogę zrobić zapalniczkę, jednak póki jej nie potrzebuję, na wszelki wypadek uznaję, że lepiej jej nie robić. Może to być podstęp. Wychodzę z pomieszczenia na lianach, co zdaje się dosyć ryzykowne i w trakcie spostrzegam dwa podejrzane miejsca. Wyglądają jak znajdźki. Z jednej strony piecyk z dwoma, a z drugiej strony z jednym bambusem. Na wejściu do pomieszczenia zauważyłem też wetknięty stół do kraftowania. A na końcu pokoju jest łóżko i to pewnie tam muszę się dostać. Znalazłem dwa puste piekarniki i strzałkę, która wskazuje ścianę, ale przecież na niej nic nie ma. No chyba, że... Uuu, przejście! Tak jest, mamy tajne przejście! Bardzo bym nie chciał skakać po kaktusach, więc szukam innej opcji niż parkour. I wygląda na to, że jest, bo na górze jest bambus i teraz w sumie mam już ich sześć. Teoretycznie z sześciu bambusów i jednej nitki, może to będzie pod spodem, nie. Będę w stanie zrobić... O, jest nitka! Możemy zrobić rusztowanie. Jak to się robiło? Wydaje mi się, że jak drabinkę? Nie, jak tak? Tak, okej. Crafting zbieram, może przydać się później. I w pokraczny sposób podbudowuję się rusztowaniem w kierunku łóżka. Pewnie dałoby się to zrobić sprawniej, ale nie potrafię. Skaczę, kładę się do łóżka i wstaję w wysokim tunelu. Tutaj jest, coś tutaj widzę nawet, że jest. Come on, come on. U.
Yo! Tu jest ukryte przejście. Tam coś musi być. Nie wierzę, że nie ma nic za tą lawą. Jest! Buty. Skórzane buty. Dobra, zakładam je. A tu za to mamy wiaderko z sypkim śniegiem. No to chyba wiadomo, co mam zrobić. Jako że mamy skórzane buty, możemy się wspinać na górę. Tam nic nie ma jeszcze. Jest drugie wiaderko. Okej. Podsadzam się dwoma wiaderkami na samą górę i od razu znajduję trzy nitki. Wygląda na to, jakby miał zrobić łuk, ale pod tym dirtem znajduję jednak wędkę z grzybem. Sprawa jednak się szybko wyjaśniła, bo z jednej strony znajduję piórka, a z drugiej kolejne krzesiwa. Na górze siodło i deski, które przerabiam na patyki, z których robię strzały. Celuję w guzik, pudło. Nice. Tak, jest, ziutek. Chodź, chodź, ziutek. Biorę crafting i wsiadam się na grzbiet. Pyk. Okej, i lecimy. Elegancko. Slime block na pistonie. Fajnie byłoby się nim wybić, ale niestety nie za bardzo mam czym go aktywować. Musi gdzieś tu być jakaś ukryta skrzynka. Coś tu jest. O, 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 tutaj coś było. Tam, tam coś jest. Chwila, chwila. O! Jest dźwignia. No, to wszystko tłumaczy. Dźwignia tutaj i to mnie wystrzeli do góry. Podskakuję do góry i znajduję w ukrytej skrzynce kolejnego slime blocka. Dobra, to wygląda na risky pomysł, ale wydaje mi się, że chodzi o to, byśmy skoczyli w tamto miejsce i położyli slime blocka pod siebie. Nie wiem, może się mylę. Najwyżej zginę. W kolejnej ogromnej sali znajduję żwir, a z drugiej strony pusty piec. I kiedy przypatrzyłem się uważniej z boczu, tutaj coś jest, tutaj coś jest. Ja tam sięgnę. To wygląda na wagonik. To może być głupie, to może być bardzo głupie. Jolo! Wow! Jestem, jestem w środku, tu był wagonik. Zbieram go i eksploruję bardzo ciemny tunel, w którym znajduję dwa obserwery ukryte w piecu, pod którym znalazłem jeszcze kolejne dwa lepkie pistony oraz dziurkę, którą wychodzę, korzystając z wagonika. Mam dwa lepkie pistony i dwa obserwery. Może ten piecyk wcale nie jest skrzynką, tylko jest czymś, co mogę rozwalić i tam będzie coś. A no, tutaj mamy trzy slime bloki, więc muszę zrobić latającą maszynę. Niestety nie mam pojęcia, jak robić latające maszyny, więc szukam w internecie designu, który pozwoli mi, korzystając z trzech slime bloków, dwóch obserwerów i dwóch lepkich pistonów, zrobić pojazd, na który jeszcze dam radę wejść. Zajęło mi to aż kilka minut, ale coś znalazłem. Mam jednak jedną próbę, więc muszę uważać, by zrobić to prawidłowo. Jeśli mi się nie uda i postawię bloki w złą stronę, to wszystko przepadnie. Nie mając kilofu, nie będę w stanie zebrać już obserwatorów. Zrobiłem więc konstrukcję. Dowolny blok w tym miejscu. Nie w tym, w tym! O, okej, odlatuję, odlatuję! Dobra, mamy to! Jestem. Co teraz? Trawa, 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 trawa. Nie, to nie jest trawa, to jest mech i nasionka. A czy tutaj coś jest? Nope.
A z drugiej strony, czy coś jest? Jest kompostownik. A pod kompostownikiem więcej nasionek. Dobra, zobaczmy, czy coś nie ma przypadkiem pod tym. Choć w sumie nie wiem, czy ja potrzebuję jeszcze cokolwiek, bo yo! Przecież ja mogę zrobić bardzo duże ilości mączki kostnej. Dobra, okej, może nie bardzo duże ilości mączki kostnej, ale jestem w stanie zrobić mączkę kostną. A nią rozmnożyć mech, z którego zrobię most i wychodzę z tego pomieszczenia. Teraz trafiłem do trochę inaczej wyglądającego miejsca. Zacząłem od zebrania kamienia i przeszukania dziur pod sypkim śniegiem. Znalazłem jedną, potem drugą skórę i zakładam, że mam znaleźć kolejne dwie, by zrobić buty i wejść po schodach, ale przecież jako, że udało mi się przeżyć do tej pory wszystkie wyzwania, to nadal mam na sobie moje stare skórzane buty i mogę po prostu iść dalej. Przede mną kolejny głęboki tunel. Tym razem z palącym się podłożem. Zbieram drewno, znajduję butelkę, a na górze też kocioł z wodą. Buduję się sypkim śniegiem do góry, gdzie znajduję również stół do alchemii. Problem jest taki, że poza rzucaną wodą nie jestem w stanie nic zrobić. Sprawdzam w internecie i no nie. Robię więc ją po prostu i gaszę pożar na dole. Chyba o to chodziło. Schodzę bezpiecznie, sypkim śniegiem i w ten sposób dostałem się do kolejnego pokoju. No, dobrze, dobrze, dobrze. Elytra! Tego się nie spodziewałem. A czy pod skrzynką przypadkiem nie będzie drugiej skrzynki? Okej, nie tym razem. Kolejny slime block i hopper. Hopper z cobblestone'em. Jak mam elytrę, to wydaje mi się, że mogę się próbować tu wcisnąć. Tak jest. Aha, czyli pewnie muszę zrobić dźwignię. Pyk. Yo, jest guzik. A, a dźwignię to tutaj muszę położyć. Znaczy, może nie na drzwiach, ale pod drzwiami? Spoko, czemu nie? Wskakuję na górę i korzystając z elytry prześlizguję się przez malutką dziurkę i przechodzę do pokoju z mnóstwem obrazów. Pierwsze co, to rozwalam je wszystkie, by zobaczyć, czy jest tu tajne przejście. Przejścia nie ma, ale a może, a może jest przejście? No właśnie, łóżeczko, ale chwila. Tu jest jeszcze jeden crafting. Go w sumie również mógłbym wziąć. Za nim też coś jest, co to jest? A, drewno. Okej, ale i tak tam nie sięgam. Teraz więc uki, zrobić taki trik. Tutaj jest lawa, którą mogę teoretycznie zebrać. Coś tu jest, przepraszam bardzo. Więc to było po prostu oświetlenie. No i wracam chyba tutaj do łóżeczka, co? Dobranoc, kolejny poziom. Tutaj mamy znowu sypki śnieg. Tego sypkiego śniegu jest za dużo. Coś tutaj może być. O, dokładnie tak. Czy drabinki? Góra, góra, tutaj żelazu. Więc mamy dwa żelaza. Strzałeczki do góry. Co ja mam tam iść? Ale tutaj mamy kolejne żelazo, więc mam trzy żelaza. Nie wiem, teoretycznie tymi wiaderkami mogę <laughs> spróbować się podbudować do góry i zobaczyć, czy tam przypadkiem nie mam czegoś znaleźć, co się znajduje na górze. Lawa.
No nie, nie jest mi ona potrzebna, ale kolejne łóżeczko już jak najbardziej. Po co były mi te drabinki? I obudziłem się w najdziwniejszym pokoju. Dwie gigantyczne ściany pieców. Obczajam, co w nich mogę znaleźć. Dirt, wiaderko, mokra gąbka, drewniana motyka, cztery bambusy, slime ball, trzy kamienie, trzy szkła, cztery deski, brodawka i dwie pałki blaze'a. Rozwalam później szkło w rogu pomieszczenia i napotykam barrier block, który sprawia, że tego już nie zniszczę. Hmm, dosyć dziwne. Command block, observer, który wyczuwa, czy coś tutaj się nie stanie. Co się może z tym stać? Mam to zniszczyć jakoś? Nie, no nie zniszczę tego. Jedyne, co tu mógłbym zrobić, to teoretycznie... A, okej. Nie mogę zrobić piecyka. Całe szczęście zorientowałem się po chwili, że jestem przecież otoczony piecykami i wysuszając bambusami gąbkę, podstawiam na dół wiaderko tak, by napełniło się ono wodą. Teraz wylewam ją w rogu tak, by po chwili nawodnić ziemię i wysłać sygnał do tajemniczego command blocka. Kiedy to się stało, w rogu pomieszczenia zaczęła spływać lawa, a ja zrobiłem ze znalezionych przedmiotów stół do alchemii, magma cream i o mały włos nie dodałem do wody tego creamu. I wtedy by wyszła mikstura przyziemna i bym był w <clears throat> lipie. Ale całe szczęście w ostatniej chwili zorientowałem się i dodałem jeszcze Netherwarda. Dzięki temu wyszła mi miksturka odporności na ogień. Gituwa. Wlatuję w takim razie tutaj i czy tu o to chodziło? Jesteśmy. Dobra. Wow, spadam. Mam coś tutaj. Nie, no tutaj jest łóżeczko. Dobra, gituwa, gituwa, gituwa. Jakiś rampkowy poziom chyba. Dobra, o co biega? Tam muszę strzelić. Czy ja mam jeszcze łuk? Mam łuk. I trzy strzały. Czy mi się to uda zrobić? Raz, nie, dwa. Kurde, czy mi się udało trafić? Wydaje mi się, że tak. No nie wiem, no nie, nie widzę tu nic. Czy coś się stało? Stało! Co ja teraz mam zrobić? Tutaj coś jest. Żwir. Nie wiem, po co mi ten żwir. Drugi żwir. Kompostownik. Jest i crafting. A co ja skraftuję ze żwiru i kompostownika? Tego, tego jeszcze nie wiem. O, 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 o. Okej, ale mogę dostać się tutaj. Dużo nasionek. Okej, więc będę w stanie zrobić dużo mączki kostnej. A to jest błoto. Gravel, kolejny. Jeszcze jeden. Ale jeśli teoretycznie zrobię miecz, a mogę chyba sobie na to pozwolić, mam dużo desek, to jestem w stanie zniszczyć te nitki. Mając dużo nitek, mógłbym teoretycznie spróbować złowić te świnie, bo nie, nie wiem, co tu mogę innego zrobić. Mi to wygląda, jakbym miał złowić te świnie do tych dziur. Nie wiem, no to brzmi głupio, ale jest to chyba trochę zasugerowane. No i mam takie itemki w sam raz, żeby jednak zrobić wędkę. No to nie wiem, no nie zaszkodzi spróbować. To nie powinno zająć dużo czasu, prawda? O, okej, przeżyłeś. Ale nie, no to działa, to działa. Kolejny rambuś, no chodź, no chodź, okidoki. I ostatni, proszę, żeby o to tu chodziło, bo naprawdę, jeżeli nie, to mamy przerąbane. Come on, no chodź, dajesz. I pyk. Coś się... O, wysunęło się. Mamy parkiet. Dobrze, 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 dobrze. I jesteśmy. To jest koniec. To jest koniec, bam! Udało się, jesteśmy w czas. O, co tu jest?
Udało się nam! Elegancko! W takim razie czas na przedstawienie wam osób, które wygrały w konkursie Republiki Kaktusa. Oto prace osób, które wygrały nagrody drugiego stopnia. A, do, a pozwólcie, że do zwycięskiej pracy y, posi- będę posiłkować się... Y, będę ja, jadł, w sensie będę jadł kaktusa czytając. Bo jest tak dobra. Autora Michała. Jak lawa gorące są nasze serca, bratem i siostrą każdy lodożerca. W jednej republice wszyscy złączeni, miłośnicy smaków, czerwieni, zieleni. Nieważne czy w rożku, czy na patyku, w Republice Kaktusa jest ich bez liku. Nieważne także, czy stary, czy młody. Cały nasz naród kocha jeść lody. Jedyny taki w swoim rodzaju, Republika Kaktusa to kraju rodzaju. I choć na drzewach nie rosną lody, Republika Kaktusa to stolica ochłody. Nie no, mega, mega, Michał, gratulacje, totalnie wygrałeś system. E, a bardziej konsolę. Osoby, które wygrały, proszone są o zgłoszenie się w komentarzach. Ja wam odpisałem pod poprzednim filmikiem. No i e, gratuluję bardzo serdecznie. Sponsorem dzisiejszego filmu była Republika Kaktusa. Mapka była właśnie taka lawowa z okazji tego, że są nowe lody Kaktus Lawa, mega smaczne. Właśnie takie o, z płynnym wnętrzem. Mega fajna sprawa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.